Na program zaprosił Hankook Tire, wyłączny dostawca opon w rajdowych mistrzostwach świata. Karting Raport to magazyn o polskim kartingu prezentujący najważniejsze wydarzenia, wyniki oraz kulisy rywalizacji, a także występy polskich kierowców za granicą. To doskonała okazja, by poznać przyszłe gwiazdy motorsportu. Magazyn Karting Raport. Azjatycka seria Le Mans skierowała się na Bliski Wschód. Po dwóch wyścigach w Malezji załogi rywalizowały w Dubaju. Asian Le Mans Series. Podsumowanie 4 Hours of Dubai. Poczuj się jak kierowca wyścigowy i rajdowy w programie Onboard. Tylko tutaj zobaczysz nagrania od zawodników z całego świata. A może sam chcesz trafić do programu? Odezwij się na onboard@motowizja.pl. Onboard. Oglądaj w poniedziałki o 22. Zima jeszcze nas nie opuszcza, przynajmniej w rajdowych mistrzostwach świata. Najlepsze załogi świata zabierają nas na północ na jeden z najbardziej widowiskowych rajdów roku. WRC, Rajd Szwecji. Oglądaj na żywo, tylko w Motowizji.